Jedziemy przez całą Polskę do Lublina, do fabryki samochodów. Nie do salonu samochodów, tylko do fabryki samochodów kupić ostatni polski samochód, egzemplarz pokazowy. A co to będzie? No, pewnie niektórzy się już domyślają. Lublin, nie Lublin, nie, nie Lublin, Pasagon, Pasagon, ostatni polski samochód, w pełni polski, wyprodukowany przez DZT, czyli całkowicie polską firmę z polskim kapitałem. Trzeba pamiętać o tym, że w 2007 roku firma, która upadła, nazywała się Intrall Polska i ona nie była polska. To była spółka rosyjsko-brytyjska, więc kapitał no nie nasz. A tu w 2010 roku DZT, polska, polska, całkowicie polska firma. No mamy 2020, więc już wiemy, że się nie udało, ale próby były, to najważniejsze. Samochód kupiłem od syndyka masy upadłościowej firmy, więc już zdradziłem w 100%, że się nie udało. No ale jednak, ostatni, na pewno ostatni polski samochód o nazwie Pasagon, DZT Pasagon. A co to znaczy w rzeczywistości? No niewiele. Tył, no niby okrągłe światła, ale trzeba pamiętać, że te światła okrągłe wprowadził już Intrall w ostatnich sztukach wyprodukowanych przed upadłością. Więc te piękne okrągłe światła przejął już w gotowości Zbigniew Tymiński. Tu się nie postarał, no bo wziął co było. Natomiast z przodu jest dużo fajniej. Chociaż niektórzy twierdzą, że nie, że to był gwóźdź do trumny tego samochodu, czyli przód. Ja twierdzę, że przód jest bardzo ładny, ale zanim przód, zobaczmy środek. Czy się jakoś specjalnie różni od Lublinka? Troszkę się różni. Zobaczmy. Tapicerka drzwi. No nie, nie różni się. Korba, nie, to wszystko jest Lublin. Lublin, stary, dobry, znany Lublin. Kierownica od Poloneza, czyli ta sama, która była w Lublinach ostatniej generacji, czyli 3 Mi. Ale na środku kierownicy Na środku kierownicy nazwa samochodu Pasagon. Pamiętajmy, to nie jest Lublin. W dowodzie rejestracyjnym nigdzie nie widnieje napis Lublin. DZT Pasagon. Wspaniały. To zależy, jak na niego spojrzeć. Zawieszony, no bez zmian, jak Lublin. Na czterech wzdłużnie mocowanych resorach. Na dziurach mózg obija się od czaszki ścian. Ale to nie o to chodzi. To ma być prawdziwy przyjaciel człowieka pracującego. Ładujemy tyle, ile można, a czasami nawet więcej towaru na pakę i jedzie. Jedzie dlatego, że ma też inny silnik. Polski, polski, bo to jest polski samochód, polski kapitał, polski samochód i polski silnik, ale już nie ten znany z Lublinków 2.4 diesel, ale również Andoria. Andoria w ostatnim wcieleniu, czyli Andoria 2.7 litra ADCR, co oznacza Common Rail, Common Rail w Pasagonie. 115 koni. Plany były, że nawet do 170 ten silnik będzie osiągał, no ale na planach się skończyło. Skrzynia biegów, no już nie Kia, ta słynna Kia, która często się psuła w Lublinach. Tu jest skrzynia Hyundai. <laughs> Niewiele to może znaczyć. No mam nadzieję, że będzie znaczyło, bo samochód na razie ma bardzo mały przebieg, ponieważ ma tylko 25 tysięcy od nowości, a jest wyprodukowany w 2010 roku. Ale był samochodem demonstracyjnym, który głównie stał w fabryce, czasem jeździł na targi, pokazy. No deska bez zmian, tak jak było, natomiast liczniki. Liczniki wróciły do tego, co miały pierwsze Lubliny, czyli obrotomierza. Uważam, że bardzo ważna sprawa, żeby obrotomierz jednak w Lublinku czy Pasagonie był. Mamy też elektroniczny licznik kilometrów dziennych, jak i przebiegu całkowitego. No a reszta bez zmian. Samochód demonstracyjny, ale zobaczmy. Fabryka założyła radio, no nie postarali się. Tak chcieli reklamować się na targach, ale z radiem chyba im nie wyszło. Natomiast kupując samochód od syndyka, dostałem w samochodzie również to. Tak, tak, z tym jeździł ten samochód po targach. Miał to włożone za szybkę i był naszą wizytówką. Czy dobrą? No chodźmy do tego przodu. Ja go kocham. A wy pewnie powiecie, że nie. Inny przedni błotnik. Kierunkowskazy już na lusterkach. No i teraz dadam to. <laughs> Atrapa. No cóż, jeśli ja bym taką atrapę zrobił, pewnie by mnie wszyscy mocno zjechali, ale to zrobiła fabryka. DZT Tymińscy z Lublina.
Podobno miała być większa komora silnika właśnie po to, żeby się mieściły większe silniki. Ale to chyba bzdura. Po prostu zmienili, żeby było inaczej. No więcej wam nie powiem. No ja po prostu kocham ten samochód, bo jest jedyny. Tak, z takim przodem samochodów zostało zrobionych 4, niektórzy twierdzą, że 5 sztuk, ale każdy w innej wersji nadwoziowej. Czyli generalnie ten jest drugą sztuką z podwyższanym dachem, tak zwanym blaszaczkiem, drugą wyprodukowaną w ogóle przez fabrykę DZT w 2010 roku. No rarytas, rarytas, uważam, że bardzo fajnie, że mi się udało go kupić, być może uratować. Zobaczymy. No a teraz próbujemy nim coś pojeździć. Jak na razie ale wody tam jest mało, ale będziemy tam widzieć z rowerem dzisiaj. A może nie, może.
Gości nas ośrodek Barbara w Gródku nad Dunajcem, za co bardzo dziękujemy. No i stąd też może w tle głosy wypoczywających ludzi, no ale jesteśmy w pięknej miejscowości, w pięknej pogodzie, w pełni sezonu, więc nie ma się co dziwić.